Środowiska proaborcyjne obchodzą w tym tygodniu Światowy Dzień Bezpiecznej Aborcji. Nie ma potrzeby go promować, ale może warto się zastanowić, jak to się stało, że niektórzy z powodu zabicia dziecka piją szampana. Zapraszam na nowy odcinek projektu LIFE. W 1980 roku Calvin Klein wystartował z reklamą obcisłych dżinsów. Prezentowała je 15-letnia dziewczyna, a zdjęcia były opatrzone hasłami z podtekstem seksualnym. Kampania wywołała falę oburzenia i zakazano jej rozpowszechniania. Czy dziś półnaga modelka w obcisłych spodniach jeszcze kogoś dziwi lub zawstydza? Przykład może i trywialny, ale dobrze ilustrujący naczelną zasadę urabiania opinii publicznej, czyli kropla drąży skałę. Powoli, metodą małych kroków przesuwamy granice wrażliwości, aby to, co 10 lat temu było uważane za szokujące, dziś wydawało się powszechne, zwyczajne, akceptowalne. Takie obchodzenie się z zasadami moralnymi święty Jan Paweł II nazywał permisywizmem. Nie ulega jednak wątpliwości, że permisywny styl życia zaczyna stopniowo zatruwać obyczaje, przede wszystkim za pośrednictwem społecznych środków przekazu i ludzi, którzy przez dłuższy czas, oderwani od korzeni własnej kultury, zatracili zmysł moralny i duchowy, pisał w 1997 roku. Czytamy więc na portalach społecznościowych: moja babka miała aborcję, moja matka i ja też. Światowy Dzień Bezpiecznej Aborcji nie wziął się znikąd, ale ze stopniowego oswajania i rozmiękczania tematu aborcji. Kilkanaście lat temu pewnie niewielu odważyłoby się powiedzieć: aborcja jest okej. A czy ktokolwiek poszedłby na zakupy z torbą z macicą? Dziś to nawet można się zabawić dla tej idei i publicznie pochwalić się zabiciem dziecka. Grupy proaborcyjne namawiają, aby z okazji tego pseudoświęta opowiadać o swojej aborcji. Osoba wierząca powie, że to publiczne chwalenie się własnym grzechem. Ale nie mieszajmy do tego religii. W ogóle nie trzeba być osobą wierzącą, aby stwierdzić, że radowanie się ze śmierci dziecka to dowód moralnego upadku. Rozmiękczaniu tematu aborcji służy też specyficzny język. Aby osiągnąć swoje cele, środowiska proaborcyjne wprowadzają do opinii publicznej własne narracje i pojęcia. Nieżyjący już lekarz ginekolog i prolifer profesor Włodzimierz Fijałkowski pisał o tym już w 2001 roku w swojej książce Ekologia płodności. Zamieścił nawet słownik charakterystyczny dla grup o mentalności proaborcyjnej. Pierwszym przykładem zawłaszczenia języka może być spopularyzowanie terminu życie płciowe. Przecież żyje cały człowiek. Nie mówimy o życiu oddechowym czy życiu pokarmowym. Skąd więc oderwane od całej struktury osobowej życie narządów płciowych? Podobną karykaturą jest tak zwane zdrowie reprodukcyjne. To zwrot wprowadzony przez aborcyjnego giganta Planned Parenthood i pierwotnie używany w odniesieniu do kontroli urodzeń w krajach rozwijających się.
Podobnie sformułowanie wskazania do przerywania ciąży mogłoby się odnosić do wywoływania porodu, a w powszechnej świadomości sugeruje istnienie lekarskich przesłanek do zabicia dziecka. Równie zakłamanym pojęciem jest bezpieczna aborcja, którą świętuje skrajna lewica. Zakłamanym, bo bezpieczna aborcja nie istnieje. Literatura medyczna opisuje powikłania psychiczne po aborcji. To m.in. depresja, ataki paniki, zaburzenia nastroju i myśli samobójcze, ryzykowne stosowanie używek, uzależnienie od alkoholu, nikotyny czy narkotyków. Przebyta aborcja wpływa na relacje z partnerem. 22% relacji ulega rozpadowi w ciągu roku po aborcji, a połowa kobiet z tych związków właśnie aborcję uważa za jego bezpośrednią przyczynę. Choć przecież aborcja ma uratować związek. Lekarze opisują też powikłania bezpośrednie, takie jak krwotoki, infekcje, uszkodzenia narządu rodnego, niekompletna aborcja wymagająca dalszej interwencji chirurgicznej, czy nawet zgon. W grupie powikłań odległych w czasie mamy wzrost ryzyka występowania nowotworów oraz powikłania w kolejnych ciążach, w tym zwiększone ryzyko wystąpienia ciąży pozamacicznej, łożyska przodującego, przedwczesnego porodu oraz poronienia, urodzenia martwego dziecka i wtórnej niepłodności. I czy naprawdę jest się czym chwalić i z czego cieszyć? Zapraszam do odwiedzenia naszej strony internetowej, obserwowania nas w mediach społecznościowych i subskrybowania kanału na YouTubie.